Witamy po przerwie w programie Praca dla Ciebie. Przed przerwą rozmawialiśmy o stresie, czym jest stres, jakie są przyczyny i objawy stresu oraz zaczęliśmy rozmawiać o technikach antystresowych. W trakcie przerwy nasz realizator zapytał mnie, czy nasz gość, pan Marcin, będzie coś pokazywał. Otóż tak, pan Marcin będzie pokazywał. Panie Marcinie. <laughs>
<laughs> Pajacyki.
Panie Marcinie, jakie mogą być ćwiczenia odstresowujące, techniki walki ze stresem? Takie krótkie, które możemy sobie zastosować w miejscu pracy.
W miejscu pracy, tak? Prosta sprawa. <clears throat> Zacznijmy od tego, że przede wszystkim czasem spinanie po prostu mięśni, tak?
Mhm.
Zamykamy oczy, spinamy mięśnie i rozluźniamy je, tak?
Mhm.
Nie wiem, czy pani słyszy, mi akurat kości strzelają.
Słyszę, tak. <laughs>
<laughs> Akurat to nie jest właściwe, ale takie spinanie i rozluźnianie mięśni to jest takie podstawowe ćwiczenie, tak? Które powoduje, że na chwilkę zatrzymujemy krew w mięśniach, napinając mięśnie zatrzymujemy krew w mięśniach, później ją spuszczamy, redukujemy ciśnienie, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli mamy na to możliwości oczywiście, po prostu najzwyczajniej w świecie zamknąć oczka, odchylić głowę, spokojnie poddychać, tak, uspokoić, nawet położyć sobie rękę na sercu, poczuć, czy ono mocno bije, czy szybko, czy powoli, tak, i postarać się poprzez autosugestię najzwyczajniej w świecie uspokoić swoje serce i oddech, tak.
Mhm.
Co możemy jeszcze robić? Są techniki unoszenia palców, tak, spinania i unoszenia palców u stóp.
Mhm. A, czyli też spinanie mięśni.
Tak, jak najbardziej. Cóż jeszcze z takich rzeczy? Generalnie praca z własnymi mięśniami i oddechem.
Mhm.
Panowanie po prostu nad oddechem. To jest taka podstawowa rzecz, którą możemy zrobić w warunkach pracy, do której nie potrzebujemy żadnych narzędzi, nie potrzebujemy niczego specjalnego. Czasem wystarczy podnieść też sobie poziom cukru, tak?
Mhm.
Czyli zjeść coś na szybciutko, malutkiego, słodkiego.
Coś słodkiego.
Chociaż nie dla każdego jest to wskazane. <laughs>
Właśnie, niektórzy stresując się nie mogą jeść. Żołądek mają zaciśnięty.
Tutaj nie wiem, czy pani zauważyła, na przykład osoby, które się stresują, potrafią też czasem zachowywać się w sposób taki nagły i histeryczny, tak?
Mhm.
Na przykład moje pajacyki, o których powiedziałem wcześniej, <laughs> to jest objaw stresu, tak? Ja teraz przeżywając stres, nie do końca panuję nad sobą, stąd te malutkie ćwiczonka, które przed chwileczką zrobiłem, spowodowały, że poczułem się troszkę swobodniej.
Swobodniej. <laughs>
<laughs> Ale przede wszystkim też śmiech w warunkach pracy jest taką podstawową techniką ćwiczenia relaksu, tak? Tak.
Antystresową, czyli gdzieś przeczytanie jakiegoś dowcipu też jest jakimś rozładowaniem napięcia.
Też może być, jak najbardziej. Czasem też szybki telefon do kogoś bliskiego, tak?
Mhm.
Niby to nie jest ćwiczenie, ale jest to coś, co może spowodować spokój u nas.
Mhm. Panie Marcinie, jakie mogą być skutki długotrwałego stresu?
Skutki ogólnie rzecz biorąc mogą <laughs> być po prostu opłakane.
Dlaczego nie powinniśmy się stresować?
Tak? Stres jest w stanie w bardzo realny sposób wpłynąć na jakość naszego zdrowia. Po prostu najzwyczajniej w świecie możemy podupaść na zdrowiu fizycznym bądź psychicznym.
Mhm.
Jedno i drugie jest straszne, a czasem może być to jedno i drugie, tak? Długotrwały stres może doprowadzić nas do szeregu chorób. Chorób serca, chorób też na przykład uzależnień, tak? Alkoholowych, czy chorób związanych z innymi uzależnieniami, tak?
Mhm.
Możemy popaść w długotrwałą depresję, którą na początku niestety albo stety należy leczyć mniej inwazyjnie, a później może się to skończyć tylko farmakologicznie, tak? Czyli wszelkiego rodzaju lekarstwa, antydepresanty. Musimy przeciwdziałać tak naprawdę zawczasu długotrwałemu stresowi. Jeżeli czujemy, że pracujemy w miejscu, które powoduje u nas bardzo długotrwałe napięcie, stres i podupadamy na zdrowiu, trzeba zrobić jedną z dwóch rzeczy.
Mhm.
Albo rozpoznać ten problem i temu wyraźnie przeciwdziałać i zmienić tą sytuację, albo zmienić pracę. Po prostu. Najzwyczajniej w świecie tutaj ja nie mówię o formie ucieczki, tylko mówię o tym, że w pewnym momencie musimy zacząć dbać o własne zdrowie.
Mhm.
Tak?
O siebie. Mhm.
A o takich lżejszych rzeczach długotrwałych to są te rzeczy związane z percepcją, decyzyjnością, skutecznością pracy. Zestresowany pracownik to pracownik niewydajny, tak? Zestresowany pracownik, który ma negocjować w naszym imieniu, będzie negocjował niewłaściwie, tak?
Mhm.
Zestresowany pracownik, który ma wykonać pracę manualną, będzie się mylił, tak? Będzie powodował w nas realne straty. Strofując go, będziemy wzbudzać większy stres, tym bardziej będzie się mylił, tak?
Większe zagrożenie. Mhm.
Więc my jako menedżerowie na przykład w miejscu pracy powinniśmy starać się redukować stres wśród swoich pracowników. My jako pracownicy powinniśmy sami też dbać o swoje środowisko pracy. Czasem samo w ogóle środowisko pracy powoduje u nas stres, tak?
Mhm.
Możemy siedzieć w miejscu, które nas denerwuje, tak? Wzbudza w nas napięcie, na przykład, nie wiem, świeci nam w oczy cały czas przez okno, tak? I czujemy się w napięciu i to nas stresuje, tak?
Mhm. Bądź mamy gdzieś za gorąco, bądź za zimno.
Mamy tak, mamy za gorąco, mamy za zimno, słyszymy jakieś dźwięki, które nas denerwują, tak? Czasem jesteśmy w stanie realnie przeciwdziałać temu poprzez jakieś proste rzeczy, a przez to też redukować nasz stres, tak?
Mhm.
I nasze napięcie. Pracownik w firmie zrelaksowany, wypoczęty, to jest pracownik wydajny, przynoszący nam pieniądze, a i też przyjemnie się pracuje z takim człowiekiem.
Mhm. Dokładnie. Panie Marcinie, kogo ten stres najczęściej dotyka? Jakie są takie grupy największego ryzyka?
Pani Aniu, ja powiem tak, stres może dotknąć każdego, tak?
Najczęściej jednak dotyka osoby na stanowiskach albo bardzo odpowiedzialnych, albo na stanowiskach bardzo eksponowanych, tak?
Mhm.
Typu obsługa klienta, sprzedaż, tak? Bezpośrednia współpraca właśnie z podmiotami zewnętrznymi, tak?
Mhm.
Może spotkać osoby właśnie na stanowiskach menedżerskich, tak? Gdzie są w pełni odpowiedzialne za powodzenie firmy, tak? Za zarządzanie całą firmą, za przeciwdziałanie problemom firmy. To są stanowiska, które mogą być bardzo mocno narażone na stres, ale też stanowiska związane z na przykład pracą jako pracownicy ochrony fizycznej, tak?
Mhm.
Generalnie pracownicy ochrony to jest praca ciągłego napięcia, służby mundurowe, służby ratownicze, tak? To są miejsca, gdzie ten poziom stresu jest podwyższony. Czasem niestety jest też tak, że praca nie jest stresująca, tylko otoczenie i pracy współpracownicy bądź szef jest stresujący, tak?
Mhm.
Więc moglibyśmy się spodziewać, że na przykład praca, nie wiem, osoby pracującej w tak zwanym back-office, mającej do wykonania tylko określoną liczbę czynności, nie jest to stresujące, a może być bardzo mocno przez to stresujące, bo na przykład środowisko pracy jest niewłaściwe i szef jest niewłaściwy, tak?
Mhm.
Więc kogo może dotknąć stres? No ogólnie rzecz biorąc mogę powiedzieć wszystkich. Te główne grupy ryzyka, stanowiska mocno eksponowane, stanowiska bardzo odpowiedzialne, menedżerskie, tak, bądź stanowiska, które no gdzieś tam pracują w bardzo niedogodnych warunkach, tak?
Mhm.
Więc jest...
Czy dotyczące na przykład pierwszej pracy, prawda? Bo...
O, pierwsza praca to w ogóle jest, <laughs> pierwszy miesiąc to jest ciągły stres dla pracownika, tak? Który się uczy, który poznaje nowe środowisko, poznaje ludzi, poznaje w ogóle, jak się odnaleźć w warunkach biznesowych, tak? To takie osoby są bardzo mocno narażone na działanie stresu, na odczuwanie stresu i na uleganie temu stresowi i stresorom, tak?
Mhm.
Jest bardzo łatwo zestresować pracownika, który jest drugi, trzeci dzień w pracy, tak? Łatwo mu wmówić, że coś powinien robić i wzbudzić w nim przepotężne napięcie, czego nie możemy zrobić już z pracownikiem, który długo pracuje, jest doświadczonym, tak?
Z tak zwanym starym wyjadaczem, <laughs> dokładnie.
Tak, to prawda.
Panie Marcinie, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, rozmawialiśmy o stresie, o tym, jakie są przyczyny stresu, jak sobie radzić ze stresem, które grupy są najczęściej dotykane. Za tydzień zapraszamy Państwa na kolejny program, a w nim porozmawiamy sobie, jak znaleźć pracę, mając lat więcej niż 50. Zapraszamy.